Siemano, z tej strony Kupson kropka P L, a ze mną jest.
Lewarek, siemanko.
Yy, tak, i dzisiaj jesteśmy na serwerze, yy, no, I P będzie w opisie i no, przedstawiamy go tutaj po kolei, tutaj na warp basen jesteśmy, no, chodź, skaczemy, jej. Fajne to jest, bo tu takie kolorki są różne.
No.
E, dobra, chodź, warp, D, A, D, H. Drugi warp. O, no, skaczemy. Pochodnie rzuciłem? Jej. No i tutaj jest takie coś, że ani cię nie zabija, ani ten, ale z kolei jak wpiszesz inny warp albo spawn, to cię zabije, no bo niby, że skaczesz tak.
No.
No teraz chodź warp działki, czyli działki. <laughs> Padłem. Spoko, że wynik mi napisało. No, e, chodź. No, tutaj jest takie, no, działki są różnych graczy. E, o, tutaj działka jednego z adminów. E, mm, a tu większość niepodpisane jest, no cóż. E, dobra, następny warp to jest warp góra.
Wow.
E, tak. Nie rozumiem, e, fajnie, że tu nie ma tego mm, kuboida i przez to można niszczyć i no. A co tu jest? Coś...
Chyba Gora.
<laughs> Gora. No góra, no cóż.
Gora.
<laughs> Dobra, następny warp to grzyby. E, tak, co tu? Aha, grzybnia tutaj jest. Ty, ty ale fajna.
A czym to się rozwalało?
E,
Żeby wypadło.
ale co?
No bo mógł...
O, grzybki!
Ale nie mógł wypaść ten. Taki, taki właśnie blok. Ale czymś to trzeba było rozwalić.
E, no nie wiem, chyba enchantowanym czymś. Ja, zapewne. Potem pokombinujemy. E, tak, o, muchomora też zbier zbiorę. Okej.
Na zupkę będzie.
<laughs> Okay. Tak, zupka z muchomorem. <laughs> Cud Minecrafta. <laughs> No, czemu muchomor nie wypada?
Już mam cztery.
<laughs> No to dobra, teraz idziemy na warp, jaskinia. O, słyszę zombiaka. Ej, ło, chodź, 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 pan zombie.
A.
Grzybkiem mu. <laughs>
Stałem. Moje mięsko.
<laughs> Co mnie to? Dobra, e, no tu są jakieś różne te, można sobie kopać, e, tak.
Normalna jaskinia.
<laughs> A ja post-, no właśnie. E, <laughs> ja sobie postawiłem tutaj te grzybki.
Mam flinta.
E, no dobra, chodź, e, teraz warp koncert. Aha, dobra, dziwne. Okej, to ty tu stoisz, ja tu jestem D J-em. <laughs> Ale fajne. <laughs> No dobra, e, ko-
To się tak robi.
<laughs> tak, ten to umie. Ej, no co jest? O, jeszcze. Lol?
Uciekam.
<laughs> Wiać! <laughs> Admin się znęca. Dobra, e, teraz warp. E, czekaj, warp, e, las. E, no, to, to jest, tu też, o, niszczyć można, no to tutaj <laughs> powinny być drzewa, ale coś nie widać ich zbyt dużo. Najwyraźniej graczy już tu pełno było. Okej, teraz warp lodowisko. Jej, a gdzie są łyżwy? Ja chcę łyżwy, no. Box. Ej, w skrzyniach jest.
Przebieralnia.
Okej, dobra, trudno, pojeździmy sobie. No, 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 no.
O! Muszę skrzynię otworzyć.
No.
A się naj...
Tak, okej, teraz idziemy na warp.
Um, jesteś w lodzie.
Dobra, trudno. <laughs> Warp łucznik teraz. Lucznik. Czemu tu tak ciemno? Ło! Potworki. Czego ty się napiłeś?
Skitu.
Aha, <laughs> ty zjadłeś.
Um, masz na górę.
Ty, ale no właśnie, epicka góra. I widzisz, ty jednak fałszujesz, że ten admin cię walnął. Ja grałem lepiej.
Ale co ja robię?
<laughs> No fałszujesz.
Nie.
<laughs> Dobra, chodź teraz następny warp. Warp, e, park. E, tak.
Ale ja tu jestem nowy.
Trudno. E, park miejski.
No mam lagi.
No fa-, fajne dość.
Ale no małe w sumie. <laughs>
No nie można rozwalić drzewek.
Rybki, rybki też, rybki można by było łowić, ale nie rozumiem, dlaczego admini nie pozwalają. E, no, a jak się zastanawiacie, czemu ja tak admin, admin, no bo ja tu graczem jestem, niedawno wszedłem. No, ale dobra. E, warp, warp parkour.
Niedawno.
O, to może ciśniemy parkura. O, jakiś gościu tu jest. Gdzie ty jesteś?
Jestem.
Nie wiem, nie widzę cię.
Okej. Nie no, mam zwiększony skok, nie umiem z tym skakać.
O, teraz cię widzę, bo wcześniej nie było.
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Za tobą. Nie, bo ja cię nie widziałem i musiałem sobie wpisać jeszcze raz ten warp.
No byłem za tobą.
No wiem, ale musiałem sobie jeszcze raz warp wpisać. Bo, no, miałem laga, znaczy się, nie laga, tylko, no, jakby to powiedzieć.
Dead. Mam laga. No ja mam. Spadłem i nic mi się nie stało.
Kurde, ja też spadłem, <laughs> ale dopadłem.
A mi się nic.
<coughs> Dobra, to jeszcze raz ciśniemy, ale teraz tego drugiego.
A dobra.
Spróbujemy chociaż, żeby nie było jakoś.
Ja tego drugiego właśnie robiłem.
Ja robiłem tego pierwszego. Kurde. Nie no, do...
Teraz odwrotnie.
Dobra. <coughs> No trudno. Dobra, e, nie mam skilli parkurowych najwyraźniej. E, teraz warp P V P.
No chwilę, ja muszę...
No dobra, chodź.
Tego pierwszego robię.
Warp P V P tu jest.
Chwilę, ja robię tego pierwszego.
No ale chodź na warp P V P, ja też nie zrobiłem, mieliśmy pokazać tylko, więc...
Chwila. Skacz. Dokąd?
No chodź na warp P V P.
Chwila. O, powieszymy się umiejętnością.
Ale jak co? Wszedłeś już? <laughs> e, widzieliście jaki ten fail? <laughs> Oj. O, pomógł mi.
I ja od niego dostałem.
No, ja też, dobra. E, nie wiem dlaczego nobski admin najwyraźniej. E, choć nie, w sumie nie jest nobski, bo fajny serwer i w ogóle. Dobra, e, chodź warp rycerz. Lol, co to jest? Serowa planeta! What?
To, to było to co u góry.
<laughs>
Co znowu patrzyliśmy. Muszę to.
Ej, widzisz to, co to jest?
Widzisz to?
Co?
Dziura.
Ale jaka dziura? Co dziura? <gasps> Magia. A to jest... Oh my godness, jaki nobski warp. O, serek wypada!
O, serio.
To jest gąbka w sumie, no cóż. Co, admin?
Nie.
Nie, bo piorunem walnąłem, myślałem, że <laughs> znowu cię nie lubi. Dobra, zebraliśmy. Ej, no nie podkopuj mnie! Jaki nop.
Wygrałem.
Zaraz tam wrócę.
Co to było?
Co? Haha, dobrze ci tak.
To ty to?
Nie, to nie ja. Sam spadłeś najwyraźniej. Ej, coś mnie bije. Lol.
Admin.
Duch. Ej, jeszcze podkopuję, no żal.
Admin. Mnie też podkopał.
No, to admin. Lol, admin, żeby zabijał graczy. No cóż. Są tacy, no ale najwyraźniej mu się nudzi. Chodź, warp rzeźnia. O! Krówka!
Ty już byłeś, nie?
Mhm.
Co, stąd tak w tej chwili tak dużo mięsa?
No.
Mam trzy.
Potem ci też wytłumaczę i widzom też, no ale no cóż, dobra.
Krowa i owce.
Teraz warp sygy.
Ja chcę owce.
Chodź, warp sygy.
Chwila, ja muszę mieć na łóżko owce.
Ej, no właśnie, to jest Survival Games, chodź. To jest fajne. Ej, ja jestem nad tobą.
Jak?
No warp sygy.
Chwila. Muszę mieć y, na łóżko. Jeszcze jedno.
No przecież mam tam pełno wełny w gildii.
Nie wiedziałem. Trudno, ja chcę swoje.
No dobra, chodź. No chodź. E, to klikamy tutaj na tą tabliczce Arena pierwsza Fighting.
Non permission.
Co? Aha, tutaj. E, Survival Games, click to join. Ej, no permission. No dobra, żal.
A, a druga? Też.
Okej, żal. E, war... Warp... Sklep. Aha, i tak w ogóle widzowie możecie oceniać ten serwer jak chcecie. E, no, to piszcie komentarze i w ogóle. To zapewne do, do kupienia.
Spamu... Spamujcie Kupson jest wredny.
<laughs> No na pewno. Ja nie jestem wredny. <laughs> Ty jesteś. E, no dobra, chodź tutaj. E, warp. Survival. Dobra, to jest, to jest normalny warp tu sobie. Tu można zrobić różne tamte. E, dobra, gdzie ty jesteś?
No po co mam to pokazywać?
No chodź.
Ja nie nagrywam.
Trudno, chodź. Musimy wszyscy, wszystko razem pokazywać. <laughs> Hmm.
Nie.
Tak.
Mm. Ała, spadłem. O, węgiel! E, dobra, to chodź na warp W C.
Tak też jest. Proszę, jest dla ciebie.
E, ja wchodzę do tego. Co ty myślisz? Tam jest dla ciebie.
Optifine. Siedzieć mi tam.
Okej,
Nie można.
<laughs> Okay.
Chwilę, ja muszę zobaczyć.
<laughs> Co ty robisz? <laughs> Co ty robisz? Nie no dobra, ostatni warp. E, Warp zjazd. O, no, e, najciekawsze na koniec. Pierwszy. Jej. Jakbyś, jakbyście zauważyli, jakbyście zauważyli, to to jest tam ten kawałek co warp basen, no.
<laughs> Pierwszy. Tak, tu. Ją.
E, a więc subskrybujcie, lajkujcie, e, polecajcie, no i, ko ko i komentujcie.
Żółty magiczny guzik. Żółty magiczny guziczek.